Szanowni Państwo, nazywam się Rafał Wołosiak i mam zaszczyt być dziekanem Wydziału Technologii Żywności Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Żeby żyć, trzeba jeść, ale to nie wystarczy. Żywność ma ogromny wpływ na nasze zdrowie i życie. Technolog żywności dba o to, by była jak najwyższej jakości, by ją właściwie przetworzyć, utrwalić, zapakować, tak by była dostępna dla wszystkich konsumentów, by zapewnić ciągłość dostaw od pola do talerza, biorąc pod uwagę sezonowość surowców spożywczych. Technolodzy żywności dostają solidne podstawy w postaci znajomości technik przetwarzania żywności, znajomości przemian, jakim ulega ona w czasie przetwarzania, a następnie ukierunkowani są na stosowanie najnowocześniejszych technologii, tak by dobrze zachować bioaktywność surowców, tak by wytworzyć żywność o dużej bioaktywności, skuteczną w żywieniu i chronić zasoby naszej planety. Specjalista z zakresu bezpieczeństwa żywności towarzyszy technologowi podczas organizacji produkcji, przetwarzania żywności, dbając o to, by była ona całkowicie bezpieczna dla wszystkich konsumentów, by produkować żywność zgodną z przepisami prawa. Specjalista z zakresu bezpieczeństwa żywności także zna technologię przetwarzania żywności, lecz ukierunkowany jest na taką organizację procesu produkcji, by wyeliminować lub zminimalizować efekty obecności zagrożeń bezpieczeństwa żywności. Zagrożeń biologicznych, takich jak drobnoustroje patogenne lub ich toksyny, lub zagrożeń chemicznych, takich jak skażenia środowiskowe. Z kolei specjalista z zakresu towaroznawstwa także zna technologię przetwarzania żywności i sposoby organizacji tego przetwarzania, ale ukierunkowany jest na sprzedaż produktów spożywczych. Produktów spożywczych, ale nie tylko, wszystkich produktów biogospodarki. Stosując techniki marketingu i używając swojej wiedzy ekonomicznej. Szanowni Państwo, jeśli musimy, możemy zrezygnować z bardzo wielu naszych zachcianek, nowych ubrań, gadżetów elektronicznych, być może kolejnej pary butów, ale nigdy nie zrezygnujemy z jedzenia. Żywność będzie zawsze potrzebna. Dlatego rynek pracy będzie zawsze potrzebował kształconych przez nas specjalistów o szerokich kwalifikacjach.
Na Wydziale Technologii Żywności nauczysz się między innymi jak zaprojektować żywność, jak ją wytworzyć oraz sprzedać. Nauczysz się, jak poznać szczegóły zapewnienia jakości i bezpieczeństwa w łańcuchu żywnościowym, jak ocenić jakość i bezpieczeństwo produktów spożywczych, co ma kluczowe znaczenie w ochronie zdrowia publicznego i dla rozwoju gospodarki. Zdobędziesz wiedzę i umiejętności z zakresu mikro- i makroekonomii, marketingu, zarządzania, prognozowania oraz funkcjonowania gospodarki rynkowej. Gdzie więc możecie pracować po zakończeniu nauki? Najpierw będziecie pracować w zespołach realizujących różne projekty zlecone przez kadrę kierowniczą, pełniąc w nich różne funkcje. Potem sami będziecie organizować pracę takich zespołów. A na koniec to wy będziecie decydowali o przyszłości firmy, pełniąc w niej funkcje kierownicze. Możecie pracować w zakładach bezpośrednio przetwarzających żywność, w, szerzej w przedsiębiorstwach przemysłu spożywczego na stanowiskach związanych z organizacją produkcji, dystrybucją, w korporacjach zajmujących się przetwarzaniem i obrotem żywnością, w firmach zajmujących się doradztwem z zakresu produkcji żywności, wprowadzaniem nowych technologii, kreowaniem nowych produktów. Także na stanowiskach związanych z marketingiem, sprzedażą, logistyką, eksportem produktów spożywczych, w firmach audytujących, w komercyjnych laboratoriach mikrobiologicznych czy analitycznych, a także w instytucjach zajmujących się urzędową kontrolą żywności. I co bardzo ważne, będziecie też przygotowani do założenia własnej firmy, na przykład zajmującej się audytami lub produkującej żywność. Globalny rynek żywności w coraz większym stopniu kształtowany jest przez popyt na zdrowe składniki i tak zwane czyste etykiety produktów spożywczych. Konsumenci coraz częściej zainteresowani są produktami typu bio, wege, functional, low fat, light. W trendy produkcji takiej żywności świetnie wpisują się nasze trzy kierunki studiów. Jak będzie wyglądała żywność przyszłości? Czy hodowla mięsa z probówki stanie się codziennością? Czy będziemy stosować tradycyjne źródła białka zwierzęcego, czy też może będziemy spożywać białko owadów? Jak zaprojektować żywność dla kosmonautów? Jaka przyszłość czeka żywność G M O? Światowy rozwój technologii żywności może zależeć również od Ciebie. Jeśli lubisz biologię, chemię i inne nauki przyrodnicze, jeśli chcesz mieć realny wpływ na to, co będziemy jeść za pięć, dziesięć, piętnaście lat, dołącz do nas i studiuj na Wydziale Technologii Żywności S G G W w Warszawie. Żeby żyć, trzeba jeść. Żeby piękniej żyć, trzeba jeść i mieć marzenia. Pomyślcie o naszych studiach. Przyszłość należy do Was. Zapraszamy.